Patryk, zanim o samym meczu, zdradź proszę, co przekazał ci trener w momencie, kiedy poinformował, że wchodzisz na drugą połowę.
No, proste słowa, żebym robił swoje i myślę, że to najbardziej uświadomiło mi, co mam robić, żebyśmy zdobyli bramki, co poskutkowało bramką i asystą, z czego wiadomo bardzo się cieszę, ale no wiadomo, że jakbym miał podjąć wybór, czy strzelić tą bramkę i asystę i zremisować, czy zdobyć całe trzy punkty, no to wybór jest chyba oczywisty, że zabrałbym ze sobą trzy punkty.
Nie da się ukryć, że dałeś jednak duży impuls drużynie, ponieważ zdobyłeś, zdobyłeś bramkę na początku drugiej połowy, dałeś asystę. Czego myślisz zabrakło w momencie, kiedy prowadzimy trzy jeden i gramy w przewadze? Czego zabrakło, że wyjeżdżamy stąd tylko z jednym punktem?
No, czy czegoś zabrakło, to ciężko powiedzieć, bo bramka tak naprawdę przeciwników, trochę strzał życia i stały fragment gry i no niestety takie rzeczy się zdarzają. Ja myślę, że cała drużyna chciała wygrać i każdy zasuwał po swoje i po to, żeby no, zgarnąć zwycięstwo w tym meczu. No, niestety się nie udało, takie mecze się zdarzają, ale no, teraz trzeba myśleć przed siebie i no, w środę to wszyscy wiemy, że jedziemy tylko po zwycięstwo.
No właśnie, przed wami ciężki okres, bo będziecie grali właściwie co, co trzy dni. Czy po takim wyczerpującym meczu jak się przygotować? Bo w środę już gramy z Legią.
Myślę, że mamy odpowiedni sztab trenerski, który wie, co robić i wie, jak najlepiej nas przygotować. Do tego dochodzą, jak widzieliśmy dzisiaj, bardzo dobrzy kibice, którzy jadą ponad pięć godzin, żeby dopingować nas w meczu z Lidzbarką, w Lidzbarku i myślę, że należą im się ogromne podziękowania, bo było ich słychać, było czuć wsparcie z ich strony i no po prostu myślę, że można powiedzieć im wszystkim dziękuję.
Sebastian, szalony mecz za nami. Wywozimy aż punkt, czy tylko punkt, biorąc pod uwagę przebieg całego spotkania?
No myślę, że tylko punkt z naszego punktu widzenia. Gdzieś prowadziliśmy trzy jeden, tym bardziej, że przeciwnik się osłabił. Graliśmy jednego więcej, no i niestety remisujemy ten mecz. W pechowy to sposób dla nas, no i zdobywamy tylko jeden punkt. Tym bardziej znając nasze ambicje, nie cieszymy się z tego punktu.
Ty długo czekałeś na tą bramkę w meczu ligowym. Dzisiaj się udało. Co sobie pomyślałeś w momencie, kiedy mamy trzy jeden, gramy w przewadze, strzelasz bramkę i można powiedzieć, wszystko się nam układa?
No na pewno cieszyłem się z tej bramki, aczkolwiek dążyłem do tego, żeby trafić drugą, czy tam po prostu pomóc zespołowi, żebyśmy ten mecz dowieźli z trzema punktami. Na pewno cieszy i mam nadzieję, że to będzie kontynuacja tego.
A jak wytłumaczysz to, co się działo już po tym prowadzeniu, ponieważ Lidzbark rzucił wszystkie siły na, na nas i niewiele też brakło, a to oni mogli kończyć mecz z trzema punktami.
No myślę, że gdzieś ten wynik troszeczkę nas oszukał. Gdzieś trzy jeden było dla nas, poczuliśmy, że możemy łatwo dowieść te trzy punkty, ale Sokół z Lidzbarka pokazał, że tak łatwo nie będzie i niestety, ale no lepiej wyglądali od nas po strzeleniu na trzy dwa. My pokazaliśmy się bardzo słabo z tej strony, nie pokazaliśmy tego, co powinniśmy. No i co? No i strzeliliśmy na, strzelili nam na trzy trzy i niestety tak się stało, że zremisowaliśmy ten mecz.
A jak ocenisz to, co się wydarzyło w pierwszej połowie? Ponieważ przed tygodniem też słabo weszliśmy w mecz z Unią, musieliśmy gonić i tu właściwie też od początku drugiej połowy trzeba było się skupić na, na ataku. Czemu tak słabo w te mecze wchodzimy? Bo dzisiaj pierwsza połowa, sam trener powiedział, była w naszym wykonaniu bardzo słaba.
Ciężko powiedzieć. Myślę, że myślę, że ta pierwsza połowa pokazała nam, że mamy jeszcze jakieś tam minusy, ale no nie wiem, ciężko powiedzieć. To jest ciężkie pytanie akurat. Myślę, że sztab szkoleniowy będzie myślał nad tym. Ja jestem zawodnikiem, więc ciężko mi jest na ten moment powiedzieć. Także zostawiam to sztabowi.
No to na koniec zdradź, czy jest ktoś, komu tą bramkę dzisiejszą chcesz dedykować?
No myślę, że rodzinie na pewno, mojemu tacie i mojej mamie, moim rodzicom e, oraz e, wszystkim moim przyjaciołom, e, osobom, które we mnie wierzą, bo wiem, że ten początek nie jest ciężki dosyć w moim wykonaniu, aczkolwiek myślę, że z każdym meczem e, przy ich wsparciu, bo wiem, że takie będzie, będzie coraz lepiej. I oczywiście dla kibiców G K S-u Bełchatów.
Z nami Klaudiusz Krasa, były zawodnik G K S-u Bełchatów, zawodnik, który dzisiaj dał impuls swojej nowej drużynie Polonii Lidzbark Warmiński. Klaudiusz, szalony mecz. Jak to spotkanie wyglądało z twojej perspektywy?
No z mojej perspektywy uważam, że pierwsza połowa no, pod Polonię, Lidzbark, myślę, że, że G K S wyszedł na drugą połowę, porozmawiał w szatni, wyciągnął jakieś wnioski. Yy, troszeczkę ruszyli na nas, tak? Straciliśmy bramkę na jeden jeden, później szybko na, na dwa jeden, zaraz na trzy jeden. Yy, do tego jeszcze ta czerwona kartka. Yy, myślę, że, że no generalnie każdy, kto, kto na to patrzył, myślał, że, że jesteśmy już na łopatkach i że nie, nie odwrócimy losów tego spotkania. A jednak tutaj szacunek dla chłopaków wszystkich z drużyny i za to, co pokazali, za ten charakter i, i za tą głowę, że do końca wierzyli w to, że, że możemy jeszcze coś tutaj zrobić, no i, i zrobiliśmy i, no i bardzo jestem z tego zadowolony.
Nie ma co ukrywać, pokazaliście duży pazur w sytuacji, kiedy było jeden do trzech, graliście w osłabieniu, a mimo wszystko nawet mieliście szansę na zwycięstwo. Co was tak naprawdę zmotywowało w tej trudnej sytuacji, że doskoczyliście do G K S-u?
Myślę, że w pierwszej połowie jako zespół ogólnie nakręciliśmy się, graliśmy dobrze, mieliśmy fajne fragmenty gry, dużo sytuacji, strzeliliśmy tą bramkę, schodziliśmy z prowadzeniem, no, no jednak później Było inaczej. No i myślę, że jednak najbardziej to to, że chłopaki wierzyli w to, że ja strzeliłem tą bramkę na, na dwa jeden, cały zespół poszedł na duchu za mną i, i, i myślę, że, że to nas tak naprawdę napędziło.
Ty strzeliłeś dzisiaj bramkę. W zeszłym, w zeszłej kolejce na Legii też zdobyłeś przepiękną bramkę. Stałeś się takim specjalistą od bramek nieprzeciętnej urody.
No nie, nie lubię też siebie oceniać jakby, ani, ani kogoś, ale, ale cieszę się, że te bramki są, bo, bo czekałem na te gole, przyszedłem tutaj do tego zespołu jako wzmocnienie i, i cieszę się, że, że to pokazuje, że mogę pomóc tej drużynie i, i tyle. I najbardziej mnie to cieszy, a oby jeszcze więcej tych bramek i w sumie to by było na tyle.
No, no to tak na koniec powiedz, jakie wspomnienia zabrałeś z Bełchatowa?
Myślę, że dużo wspomnień z Bełchatowa dobrych zabrałem. Dzisiaj tak samo jak i przed meczem, czy, czy po meczu z chłopakami tutaj porozmawiałem sobie, podziękowaliśmy również sobie. No i te wspomnienia, no wiadomo, no są takie, że, że brakuje może mi trochę też tego miejsca, bo fajny stadion, fajna otoczka, fajna szatnia była, ale tutaj też mi jest dobrze, życie toczy się dalej i, i no taka była moja decyzja i nic tego już po prostu nie zmieni. Może w przyszłości się zobaczymy.